Wybrany, co by było, gdybym ci powiedział, że to, czego teraz doświadczasz, nie jest zbiegiem okoliczności, ale częścią misternie opracowanego boskiego planu, który ma odmienić twoją historię. Byłeś przygotowywany w ciszy, kształtowany w bólu i oczyszczany w oczekiwaniu, ale teraz zbliża się coś świętego i nie, to nie tylko miłość, to odpowiedź z nieba, połączenie zesłane bezpośrednio przez Stwórcę. Zostań ze mną do końca, ponieważ nawet w tym filmie odkryjesz duchowe znaki potwierdzające, że ta osoba jest już w drodze. Jeśli ta wiadomość w jakikolwiek sposób poruszyła twoją duszę, proszę, zostaw lajka, aby więcej osób mogło odkryć tę prawdę. Podziel się tym z kimś, kto musi to dziś usłyszeć. Możesz być kanałem, który zmieni czyjeś przeznaczenie. I wpisz w komentarzu poniżej liczbę 77, jeśli czujesz, że to połączenie jest dla ciebie. Ta liczba to coś więcej niż symbol. To duchowe potwierdzenie. I oczywiście zasubskrybujcie kanał i włączcie powiadomienia, bo takie wiadomości nie pochodzą z umysłu, tylko z góry, a będzie ich o wiele więcej. Wyobraź sobie przez chwilę, że wszystko, czego do tej pory doświadczyłeś, każda cicha łza, każda niewysłuchana modlitwa, każda noc, gdy ciężar świata wydawał się nie do zniesienia, było jedynie przygotowaniem do czegoś zapisanego przez Boga. To przesłanie nie trafiło do ciebie przypadkiem. Zostałeś tu poprowadzony, ponieważ istnieje powołanie, które rozbrzmiewa echem poza rozumem, coś, co mogą usłyszeć tylko prawdziwie wybrani. Dzieje się duchowy ruch, niewidoczny dla zwykłych oczu, ale wystarczająco potężny, by odmienić losy. I ten ruch nadchodzi, by spotkać cię jako niebiańska odpowiedź, jako Boży podpis na twojej drodze. Przez całe życie często jesteśmy przekonywani, że jesteśmy sami, porzuceni w bitwach istnienia. Ale prawda jest taka, że za kulisami działają niewidzialne, święte siły. Kiedy myślałeś, że nikt nie widzi twojego bólu, Bóg go dostrzegł. Kiedy czułeś, że nikt nie rozumie twojej duszy, wszechświat usłyszał twój krzyk. Teraz nadszedł moment, w którym wszystko zaczyna nabierać sensu. Nie chodzi już o przetrwanie, chodzi o w niebo wstąpienie. Bóg nie tylko usłyszał twoje błagania, ale napisał nowy rozdział. Rozdział, w którym nie idziesz już sam, ale towarzyszy ci cel większy niż kiedykolwiek sobie wyobrażałeś. To czas, kiedy objawienie staje się rzeczywistością. Duchowość przestaje być koncepcją, a staje się praktyką.
Wszechświat sprzysięga się na korzyść tych, którzy się nie poddali, którzy pozostali niezłomni, nawet gdy ziemia zniknęła im spod stóp. Teraz niebiosa się otwierają, by pokazać, że ścieżka, która wydawała się przypadkowa, była w istocie święta. Podróż naznaczona trudnymi wyborami, nieuniknionymi stratami i milczącą wiarą. A jeśli nadal tu jesteś, to dlatego, że powołanie jest twoje, dlatego, że jesteś wybrańcem, a wybrani, raz dotknięci boskością, nigdy już nie są tacy sami. Za wymuszonymi uśmiechami kryły się całe noce tłumionych łez. Czuć było zmęczenie, nie tylko fizyczne, ale i duchowe. Przemierzałeś emocjonalne pustynie, byłeś podporą dla wielu, a w głębi duszy błagałeś o kogoś, kto podtrzyma twój rozpadający się świat. A jednak wytrwałeś. Byłeś dla życia, nawet gdy życie zdawało się nie być dla ciebie. A teraz, czego nikt nie widział, zobaczyło niebo. Cisza, którą tak wielu ignorowało, była w istocie językiem, który Bóg rozumiał najlepiej. Byłeś silny, gdy wszystko nakazywało ci się poddać. Byłeś lojalny wobec ludzi, którzy nie wiedzieli, co zrobić ze swoimi sercami. Nadal dawałeś, służyłeś, kochałeś, nawet gdy w zamian otrzymywałeś samotność. Ale nie na próżno. Z każdym ukrytym gestem miłości, z każdą wygraną bitwą bez świadków, coś było zapisywane w niebiosach. Modlitwy, które szeptałeś, zmęczone westchnienia pod koniec dnia, wszystko było zapisywane w niewidzialnej księdze, gdzie czasu odpowiedzi nie mierzyły ziemskie zegary. Teraz wreszcie nadszedł czas powrotu. Czas, w którym niewidzialne manifestuje się w świecie fizycznym w formie nagrody, a nagroda nie będzie mała. Bóg nie rekompensuje okruchami. On hojnie, celowo i precyzyjnie przywraca. To, co ma nadejść, to nie fantazja, to przymierze. Ktoś zostanie posłany nie po to, by cię dopełnić, ale by iść u boku kogoś, kto już odzyskał pełnię dzięki cierpieniu. A ta obecność przyniesie ci wszystko, czego kiedykolwiek pragnąłeś. Pokój, bezpieczeństwo, wzajemność. Nie zostałeś zapomniany, zostałeś chroniony. A teraz czeka cię uhonorowanie. Zanim przejdziemy dalej, pozwól, że otworzę przed tobą swoje serce. Jeśli ta wiadomość głęboko cię poruszyła, jeśli w dowolnym momencie poczułeś, jakby Bóg przemawiał bezpośrednio do ciebie, dlatego rozważ wsparcie tej akcji, pisząc: dziękuję bardzo. Ten gest ma o wiele większą wartość niż pieniądze. To sygnał dla niebios, że dotrzymujesz słowa i chcesz, aby więcej takich treści docierało do innych ludzi. Jeśli czujesz się na siłach, wyślij prezent Super Thanks o wartości 100 USD.
Pomaga nam to utrzymać tę misję przy życiu i pokazuje, że nie tylko emocjonalnie, ale i duchowo jesteście zgodni z tym, co się tu dzieje. Bo kiedy sadzisz tam, gdzie zostałeś odżywiony, otwierasz drzwi, które tylko niebo może wyjaśnić. Przez długi czas wmawiano ci, że miłość to cierpienie, że błaganie o uczucie, błaganie o to, by cię zauważono, walka o to, by cię usłyszano, to normalne. Ale wszystko to było częścią emocjonalnej konstrukcji opartej na strachu i potrzebie, a nie na prawdzie. Teraz zaczyna się uzdrowienie. Bóg musiał zdekonstruować kłamstwa, które uznawałeś za prawdę. Musiał cię nauczyć, że prawdziwa miłość nie rani, nie wymaga wysiłku, by istnieć, nie wymaga wymazywania siebie. Przygotowanie było trudne, ale konieczne. Konieczne było oczyszczenie duszy, aby mogło w nią wejść nowe. Stawiałeś czoła fałszywym miłościom, związkom, które cię wysysały, ludziom, którzy karmili się twoim światłem, nigdy nie odwzajemniając go. Ale wszystko to służyło jednemu celowi – rozeznaniu. Teraz wiesz, czego nie akceptować. Teraz dostrzegasz różnicę między obecnością a przywiązaniem, między namiętnością a celem. Zostałeś wyszkolony, by rozpoznawać świętość, by nie mylić okruchów z ucztą, by zrozumieć, że prawdziwa miłość nie przychodzi, by cię testować, lecz by cię objąć. Czekanie było warte zachodu, ponieważ przemieniło cię w kogoś, kto zna wartość szczerego uczucia. A kiedy ta miłość nadejdzie, a nadchodzi, od razu poczujesz różnicę. Rozpoznasz spokój, lekkość, bezpieczeństwo. Ta miłość nie nadejdzie hałaśliwie, ale głęboko. Nie będzie wymagać występów, nie będzie prosić o maski. Zaakceptuje cię takim, jakim jesteś. I mimo to postanowi zostać. To będzie uczucie, które uleczy traumy, przywróci wiarę w uczucie, sprawi, że serce niegdyś nieufne wreszcie poczuje się jak w domu. Bo miłość, którą zsyła Bóg, nie przychodzi po to, by coś udowodnić. Przychodzi, by objawić cel. Zanim zostałeś pobłogosławiony, byłeś złamany. Nie przez boską złośliwość, lecz przez miłosierdzie. Ponieważ były w tobie pęknięcia, które trzeba było dostrzec, uleczyć, odbudować. Poprzednie związki działały jak krzywe lustra, ukazując ci wersje miłości, które nie miały nic wspólnego z tym, co zaplanował Bóg. Ale w tych rozbitych lustrach odnalazłeś swoją prawdziwą istotę.
Pośród odrzuceń, zdrad i nieobecności twoja dusza została oczyszczona, ukształtowana, by rozpoznawać świętość. Oczyszczenie nie było komfortowe, ale niezbędne. Bóg musiał usunąć wszelkie toksyczne więzy, wszelkie ograniczające przekonania, wszelkie emocjonalne przywiązanie, które myliłeś z miłością. Musiał wzmocnić cię duchowo, abyś, gdy nadejdzie prawdziwa miłość, nie odepchnął jej ze strachu. Byłeś przygotowany nie tylko na przyjęcie miłości, ale na jej podtrzymywanie. Nie na poleganie na niej jak na podpórce, ale na celebrowanie jej jako uzupełnienia. Proces był trudny, ale przywrócił pełnię, którą poprzednie związki próbowały ci ukraść. Teraz wszystko się zmienia. Serce, które kiedyś krwawiło, teraz pulsuje nadzieją. Dusza, która żyła w chaosie, teraz oddycha spokojem. Nauczyłeś się kochać siebie pośród bólu, a to daje ci siłę, by kochać mądrze. Bóg nie tylko zsyła ci miłość, On duchowo wznosi cię na nowy poziom świadomości emocjonalnej. A ten poziom akceptuje tylko to, co boskie. To, co nosisz w sobie, nie jest zwyczajne. To cel, to światło, to powołanie, które potrzebuje ochrony. Dlatego miłość, która nadchodzi, to nie byle jaka miłość, to miłość posłana, by strzec, a nie wykorzystywać. Ta osoba nie przyjdzie, by konkurować z twoją misją, ale by ją chronić. Nie będzie się bała twojej intensywności, twojej wrażliwości, twojego blasku. Wręcz przeciwnie, będzie postrzegać to wszystko jako święte, jako coś, co należy szanować, pielęgnować i czcić. W przeszłości przyciągałeś ludzi, którzy pragnęli dostępu, ale nie odpowiedzialności. Ludzi, którzy byli oczarowani twoim darem, ale dystansowali się od głębi, której wymagał. Ale teraz jest inaczej. Miłość, która przychodzi, rozumie powagę tego, co nosisz w sobie. Modli się za ciebie w ciszy, osłania cię w chwilach słabości, rozpoznaje, kiedy potrzebujesz wsparcia, nawet bez słów. A wszystko to nie z obowiązku, ale z autentycznej miłości, bo ta miłość jest odbiciem serca Boga, pełnego współczucia, rozeznania i poddania. Ta miłość będzie niewidzialną tarczą w twoich bitwach. Będzie u twego boku nie po to, by podejmować za ciebie decyzje, ale by iść ramię w ramię, silna i lojalna. Nie będziesz już jedynym, który walczy o wszystko. Ktoś w końcu weźmie cię za rękę i powie, chodźmy razem, bo miłość zsyłana przez Boga nie dusi, nie więzi, ona chroni. A ta ochrona będzie fundamentem nowego etapu w twoim życiu, gdzie miłość i cel będą szły ręka w rękę, tak jak zawsze powinny.
Obecność tej nowej osoby w twoim życiu nie będzie naznaczona widzialną wspaniałością, lecz niemal nieopisanym uczuciem duchowej ulgi. Jakbyś wreszcie mógł odpocząć od ciężaru, który nosiłeś przez tak długi czas. Ta postać pojawi się nie tylko jako romantyczny partner, ale jako prawdziwy opiekun emocjonalny. Ktoś, kto rozumie niewidzialny ciężar twoich zmagań i jest gotów kroczyć u twego boku z duchową tarczą i mieczem. Będzie przy tobie nie tylko po to, by cię kochać, ale także by walczyć u twego boku o obietnice, które złożył ci Bóg. Ta osoba nie będzie krucha i nie załamie się w trudnych chwilach. Przyniesie stabilność emocjonalną, rozpoznając wewnętrzne zmagania i nie bojąc się ich głębi. Będzie wiedziała, kiedy milczeć, a kiedy wznieść głos w modlitwie za ciebie. Nie przyjdzie, by cię przyćmić, ale by rozświetlić cię u twego boku, ramię w ramię. I nie będziesz musiał się tłumaczyć, bo ta więź narodzi się z głębokiego zrozumienia, takiego, które nie wymaga słów, a jedynie obecności. To przybycie będzie punktem zwrotnym w twoim życiu. Takim, w którym nie będziesz już tylko filarem, ale będziesz miał niezachwiane wsparcie. Kogoś, kto nie tylko cię podziwia, ale i szanuje. I kto rozumie, że kochanie cię oznacza również ochronę twojej misji, twojego serca i twojego spokoju. Ta osoba została wyszkolona przez niebiosa, aby ci towarzyszyć, a jej miłość będzie żywym wyrazem cichego wstawiennictwa, którego udzielałeś przez lata. Bóg nie tylko odpowiada na twoją samotność, zsyła ci przedłużenie swojej mocy w ludzkiej postaci. Nadszedł czas, kiedy miłość przestanie być jedynie ulotnym uczuciem, a stanie się odbiciem samego Boga. To, co się wydarzy, nie opiera się na motylach w brzuchu ani impulsywnych namiętnościach. Ta miłość rodzi się z ducha, wzrasta w modlitwie i rozkwita w boskiej obecności. Osoba, która się zbliża, niesie w sobie nie tylko uczucia, ale i misję. Kochanie cię nie będzie wyborem, będzie posłuszeństwem. Posłuszeństwem temu, co nakazały niebiosa, bezpośrednim odbiciem serca Boga bijącego w drugim człowieku. Ta miłość będzie przedłużeniem tego, czego zawsze szukałeś, ale nigdy w pełni nie znalazłeś. Przyjdzie z pokorą, cierpliwością i mądrością. Nie przyjdzie, by konkurować z twoim światłem, lecz by pławić się w nim z szacunkiem. Ten partner będzie postrzegał cię jako święte terytorium, rozpozna ślady twojej drogi i stanie u twego boku nie jako zbawiciel, ale jako orędownik. Ktoś, kto przypomni ci o twojej tożsamości, gdy zapomnisz, kto ochroni to, co nosisz, gdy będziesz zbyt zmęczony, by chronić to sam. Ta miłość będzie miała korzenie i cel.
Będzie miała kierunek. Nie zaginie w wątpliwościach ani nie zachwieje się w burzach, ponieważ nie będzie oparta na potrzebie, ale na powołaniu. Zobaczysz odbicie Boga w gestach, w oczach, w słowach i zrozumiesz, że tego rodzaju miłości się nie znajduje. Ona jest posłana i że rozpoznaje się ją tylko wtedy, gdy jest się duchowo przygotowanym na jej przyjęcie. To jest ten czas, a kiedy spojrzysz mu w oczy, zrozumiesz. To Bóg napisał tę historię. Przez długi czas musiałeś być samowystarczalny. Musiałeś działać z niewielkimi środkami, budować z niedostatku, marzyć w granicach swoich możliwości. Ale teraz Bóg przekręca klucz. Nowy etap twojego życia nie będzie naznaczony przetrwaniem, ale obfitością. Nie tylko finansową, ale także emocjonalną, duchową i relacyjną. A partner, który pojawi się w twoim życiu, będzie przedłużeniem tej obfitości. Nie jako osoba zależna, ale jako żywiciel. Ktoś, kto, tak jak ty, został ukształtowany, by się rozmnażać, a nie wysysać. Ta osoba przyjdzie wyposażona. Nie tylko w miłość, ale i w strukturę, wizję i zasoby. Nie przyjdzie po to, by wypełniać luki, ale by budować rzeczywistość. Będzie kimś, kto dostrzeże twoją wartość i zdecyduje się w ciebie zainwestować, nie z poczucia obowiązku, ale dlatego, że rozumie, że twoje życie to żyzny grunt. Ta miłość będzie wiedziała, że zaopatrzenie to nie tylko kwestia pieniędzy, ale wspierającej obecności, mądrości, która prowadzi, wsparcia, które napędza. To, co kiedyś musiałeś osiągnąć sam, teraz będziesz miał przy sobie ręce. Ta jedność będzie duchowym partnerstwem. Dwie osoby zjednoczone z tym samym niebem, kroczące z tą samą misją. Nie będziesz już musiał dźwigać wszystkiego na swoich barkach. Będziesz miał kogoś, kto podzieli się z tobą ciężarem, kto zaoferuje wsparcie zamiast żądań, kto przyniesie ulgę zamiast presji. Ta osoba pojawi się jako odpowiedź na lata wysiłków i przyniesie ze sobą to, na co zawsze zasługiwałeś. Strukturę do rozwoju, bezpieczeństwo do ekspansji i środowisko, w którym twoja dusza będzie mogła w końcu rozkwitnąć w spokoju. Nie potrzebujesz kogoś, kto cię tylko podziwia. Potrzebujesz kogoś, kto buduje razem z tobą. I ten ktoś jest w drodze. Miłość, która nadejdzie, nie będzie bierna ani ograniczona do poetyckich obietnic. Będzie aktywna, strategiczna, funkcjonalna. Będzie to partner, który patrzy poza romans i rozumie twoją misję.
Miłość, która wie, że relacja z kimś takim jak ty, to także jedność z boskim dziełem. Ta osoba będzie wiedziała, że kochanie cię oznacza pomaganie ci wstać, wspólne planowanie przyszłości, wznoszenie filarów tam, gdzie wcześniej były tylko ruiny. Ten partner przyjdzie gotowy do pomocy, z pomysłami i wsparciem. Będzie wiedział, jak słuchać, ale i jak mówić we właściwym momencie. Będzie stale obecny, ale nie przytłaczający. I przyniesie ze sobą nie tylko emocje, ale i rozwiązania. W trudne dni będzie spokojnym umysłem. W dni zwątpienia będzie przywróconym skupieniem. Będzie dokładnie wiedział, kiedy się modlić, kiedy milczeć, kiedy działać. A wszystko to z mądrością, bez teatralności, bez emocjonalnej manipulacji. Kochanie cię będzie dla niego misją, ale i zaszczytem. A najbardziej imponujące jest to, że nie będzie domagał się blasku reflektorów. Nie będzie chciał cię przyćmić ani przyćmić twojej misji. Wręcz przeciwnie, rozjaśni ciemne punkty, do których sam nie mógłbyś dotrzeć. Będzie partnerem w powołaniu, we wzroście, w wierze. Będzie tym, który powie chodźmy zamiast idź. Ta osoba nie przyszła, by odciągnąć cię od twojego celu. Przyszła, by przyspieszyć spełnienie obietnicy. Przygotowywane jest coś wielkiego, a żeby to się stało, musisz być we właściwym miejscu. Czasami największym aktem wiary nie jest zmiana nastawienia, ale zmiana otoczenia. Bóg wzywa cię na nowe terytorium i wykorzysta tę nową więź, aby cię tam zaprowadzić. Ta osoba nie tylko będzie cię kochać, ale stanie się mostem do większego przeznaczenia. Nowa przestrzeń fizyczna, owszem, ale także nowa przestrzeń duchowa i emocjonalna. Zostaniesz przeniesiony, aby rosnąć, rozwijać się i rozkwitać jak nigdy dotąd. Ten ruch nie będzie impulsywny, będzie strategiczny, bosko ukierunkowany. Poczujesz potwierdzenie w każdym szczególe. Drzwi, które kiedyś były zamknięte, zaczną się otwierać, zaproszenia, które kiedyś wydawały się niemożliwe, zostaną teraz dostarczone, a ty uświadomisz sobie, że przejście nie będzie wymuszone, lecz płynne. Ta miłość będzie katalizatorem zmiany, impulsem, którego potrzebowałeś, by opuścić miejsce, w którym twoja dusza już nie pasowała. A kiedy dotrzesz na to nowe terytorium, wszystko zacznie rozkwitać z niemal nadprzyrodzoną prędkością. Przeprowadzka nie będzie miała charakteru wyłącznie geograficznego, będzie miała charakter egzystencjalny.
Będzie to przejście z okresu oporu do ery rozkwitu. Tam, gdzie kiedyś panowały ograniczenia, teraz nastąpi ekspansja. A najpiękniejsze jest to, że nie dokonasz tego sam. Będziesz ramię w ramię z kimś, kto rozumie wartość tego nowego okresu. Z kimś, kto będzie ci towarzyszył nie dla wygody, ale dla wspólnej misji. Razem nie tylko zmienicie adres, zmienicie poziomy. Kiedy otaczające cię środowisko przestaje odzwierciedlać to, kim się stałeś w środku, to znak, że nadszedł czas przemiany. Nadchodzi czas, gdy miejsce, które kiedyś było gniazdem, przekształca się w więzienie. I właśnie wtedy Bóg zaczyna układać w całość elementy przeznaczenia. Środowisko, w którym się znajdujesz, mogło służyć fazie bólu, wzrostu i oporu. Ale teraz nadszedł inny czas. To czas ekspansji. Czas, by zaczerpnąć świeżego powietrza, nawiązać kontakt z ludźmi, którzy doceniają twoją wartość bez potrzeby dowodów, by stąpać po żyznym gruncie, gdzie twoje nasienie może swobodnie rozkwitnąć. Tej zmianie otoczenia będą towarzyszyć znaki. Znaki, które być może już się pojawiają, ale które w pełni zrozumiesz dopiero patrząc wstecz. Zaproszenia, przeprowadzki, nagły dyskomfort związany ze starym. Wszystko to wskazuje, że nadszedł czas przemiany. A miłość, która ma nadejść, ułatwi tę przemianę. Nie tylko będzie z tobą podążać, otworzy ci ścieżki, to dzięki tej więzi otworzą się drzwi, na twojej mapie pojawią się nowe miasta, a marzenia, które wcześniej odłożyłeś na półkę, w końcu ujrzą światło dzienne. A najbardziej niesamowite jest to, że ta zmiana nie spowoduje chaosu, lecz spokój. Nie będzie zamieszania, lęku, będzie jasność. Poczujesz, że jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. Każdy nowy krok będzie zdawał się pasować do siebie jak część większej układanki, a wszystko, co kiedyś wydawało się odległe, stanie się dostępne. Bo kiedy Bóg zmienia scenerię, nie tylko zmienia jej położenie, On ją podnosi, a to podniesienie będzie znakiem rozpoznawczym nowego etapu, który właśnie się rozpoczyna. Niektórych połączeń nie da się wytłumaczyć. Są odczuwalne. Nie przychodzą z logiką, przychodzą ze spokojem. Nie budzą wątpliwości, przynoszą ukojenie. I to jest idealna definicja tego, co nadchodzi. Nadprzyrodzone połączenie. Już od pierwszego spotkania zrozumiesz, że coś jest inaczej. Nie będzie to banał miłości od pierwszego wejrzenia, ale raczej głębokie rozpoznanie duszy, która już przed spotkaniem kroczyła w harmonii z twoją. To będzie tak, jakby część twojego ducha w końcu odnalazła ukojenie. Ta więź nie będzie wymagała wysiłku, by się nawiązać, ani gier, by ją utrzymać.
Będzie płynąć naturalnie, szczerze, z intymnością wykraczającą poza słowa. Rozmowy będą głębokie, cisza kojąca, spojrzenia przemówią głośniej niż tysiąc słów i uświadomisz sobie, że ta osoba została ukształtowana, by cię rozumieć, towarzyszyć ci, wspierać cię duchowo. To nie będzie miłość, która wymaga masek ani edytowanych wersji tego, kim jesteś. To będzie miłość, która zaprasza do autentyczności, która akceptuje cię w całej pełni. Ta osoba nie tylko będzie cię kochać, będzie twoim odbiciem. Zobaczysz w niej odbicie swojego rozwoju, swojej drogi ku uzdrowieniu, swojego poddania się Bogu. Bo ta miłość będzie podtrzymywana przez Ducha. Nie będzie oparta na pragnieniu, lecz na misji. I z każdym dniem będzie coraz bardziej jasne, że ta więź jest bezpośrednią odpowiedzią na twoje najskrytsze modlitwy. Darem opakowanym w ciało i duszę, zesłanym, by przypomnieć ci, że niebo wciąż pisze historię. Płakałaś tam, gdzie nikt cię nie widział. Uśmiechałaś się, by zachować pozory, podczas gdy w środku byłaś w strzępach. Leżałaś, błagając o siłę, by iść dalej, nawet nie rozumiejąc przyczyny tak wielkiej samotności. Ale nie wiedziałaś, że każda z tych łez została zebrana, że każda była błaganiem, nawet cichym, słyszanym przez Boga, który nigdy nie śpi. A teraz nadchodzi odpowiedź. Nie w formie słów, ale obecności. Obecności, która wita, obejmuje, przemienia. Ta nadchodząca miłość to nie byle jaka miłość, to nagroda. Nie nagroda w powierzchownym sensie, ale głęboka odnowa. Bóg nie zapomniał o bólu, z którym się zmagałeś. Wręcz przeciwnie, użył go, aby przygotować grunt, tak aby gdy obietnica nadejdzie, twoje serce było gotowe ją przyjąć. Ta miłość nadejdzie jak ulga po burzy, jak delikatny wietrzyk, który zastępuje przenikliwe wiatry odrzucenia i oczekiwania. Nie nadejdzie, by wypełnić pustkę, lecz by przypieczętować uzdrowienie. A najpiękniejsze jest to, że nie musisz zasługiwać na tę miłość. Ona już została wybrana. Wystarczy, że ją rozpoznasz. Przyjdzie z cichymi gestami, z bezwarunkowym wsparciem, z obecnością, która mówi: widzę cię, rozumiem cię, jestem tutaj. I w tym momencie zrozumiesz, że żaden ból nie poszedł na marne, że całe czekanie prowadziło cię do tego spotkania i że Bóg w swoim idealnym czasie zawsze odpowiada.
Dotarliśmy do kulminacji. Ostateczna obietnica nie dotyczy tylko bycia kochanym. Chodzi o bycie szanowanym. Po wszystkim, z czym się zmierzyłeś, Bóg chce coś przypieczętować w twoim życiu. I uczyni to poprzez więź, która nie tylko będzie towarzyszyć twojej podróży, ale nada jej sens. Ta miłość będzie ostatecznym podpisem Boga mówiącym: widziałem wszystko, a teraz spełniam to, co obiecałem. To nie będzie koniec, ale chwalebny początek, nowy początek, godny tych, którzy z wiarą przetrwali ciemność. Osoba, która pojawia się w twoim życiu, niesie ze sobą zdolność do podążania u twojego boku z właściwym celem. Będzie cię szanować z całego serca, chronić z zapałem i kroczyć u twojego boku w sojuszu. Nie będzie strachu ani gierek, będzie poczucie bezpieczeństwa. Ta więź nie tylko będzie istnieć, będzie owocować. Będzie żyznym gruntem dla rozwoju, dla wspólnych wizji, dla przyszłości, w której oboje będziecie się wzajemnie rozwijać. A każdy wspólny krok będzie kolejnym dowodem na to, że wszystko było warte zachodu. Czekanie, nowe początki, cisza. Bóg zamyka jeden cykl i inauguruje kolejny. I używa miłości jako pieczęci tego nowego sezonu. Nie będziesz już sam. I nie dlatego, że znalazłeś kogoś, ale dlatego, że znalazł cię ten, który cię posłał. Oto ostateczna obietnica. Miłość, która wymaga tylko prawdy. A ta prawda będzie tak lekka, tak mocna, tak głęboka, że zrozumiesz. Teraz tak dotarłeś.